Siemanko. Kilka dni temu byliśmy na wakacyjnym evencie Łomży, gdzie poznaliśmy smak prawdziwego chilloutu. Jest co wspominać. A każdy z nas ma takie chwile, że potrzebuje odetchnąć, uspokoić się i wyluzować. Dlatego zainspirowani prawdziwym łomżingiem postanowiliśmy pokazać Wam gadżety, które każdy prawdziwy facet powinien mieć. A jeśli o gadżetach mowa, to ostatnio wpadł do nas czołowy wąs Rzeczpospolitej, czyli Cyber Marian, który również pokaże Wam swój patent. Oglądajcie.
Gdy tylko zaczyna się sezon Formuły 1, mój domek zamienia się w miejsce rajdowych zmagań. Nic z tym dziwnego, bo przecież każdy facet kocha ryk silnika. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak w fajny i szybki, no może nie tak prosty sposób stworzyć stolik RTV, przy którym zrelaksujecie się jeszcze bardziej. Oglądajcie. Na początku usuwam wystające części z bagażnika, który kupiłem na szrocie. Następnie całość czyszczę i poleruję specjalną pastą polerską. Teraz do ściany mocuję wytrzymałe wsporniki, a kiedy będą na miejscu, zakładam na nie przygotowany bagażnik. Oczywiście przykręcam jego klapę, którą zdjąłem do montażu. Pozostało już tylko u góry ułożyć atrapę przyciemnionej szyby, a w ramce umieścić tablicę rejestracyjną. Jak widzieliście, wykonanie takiej półki zajęło mi trochę czasu, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że taki stylowy mebel ubarwi każdy salon fana motoryzacji. Jak panowie? Jak nasz Nikuś?
No, przed Vettelem, ale kurde, cały czas na intermediatach jeździ.
No i prawidłowo.
Zauważyłem, że w ostatnim odcinku spodobała Wam się multimedialna walizka klamra. Dlatego dziś pokażę Wam ją w nieco innej formie. Na początku drukuję szablon, który znajdziecie w linku pod filmem. Następnie przyklejam go na piankę i wycinam obrysy butelek. Z czterech kantówek tworzę ramę do walizki, po czym umieszczam ją w środku. Do paska LED lutuję przełącznik rozwierny i całość podłączam do akumulatora żelowego. Teraz montuję wcześniej przyciętą piankę. Jak widzicie, dzięki przełącznikowi rozwiernemu światło w walizce działa na zasadzie oświetlenia w lodówce. Pozostało już tylko za pomocą mocnych rzepów umieścić wkłady chłodzące i włożyć browarka. Fani dobrego kina z pewnością kojarzą tę scenę z kultowego filmu Pulp Fiction. Jak doskonale wiecie, zawartość walizki od zawsze pobudzała wyobraźnię widzów. Ale od dziś tak naprawdę wiecie, co w niej się znajdowało. A więc dobre wejście na imprezę gwarantowane, a do tego schłodzony browarek.
Witam serdecznie. Dziś tak bardziej w 5 sposobów na. No słuchajcie, człowiek z natury jest koczownikiem, dlatego wielu śmiałków od dawna szuka idealnego połączenia możliwości przemieszczania się, nie rezygnując przy tym jednocześnie z możliwości łomżingu. Było wiele przypadków nieudanych, aż do dzisiaj. Mam dla Was wszystkich sposób niezawodny. Zobaczcie. Na początku docinam płytę OSB, tak aby zmieścił się na niej leżak. Teraz z kantówek przygotowuję łącznik do jeździka. Następnie przykręcam koła odpowiedniej wielkości, obijam całość sztuczną trawą i mocuję leżak. Teraz pozostało już tylko założyć obejmę na jeździk i połączyć całość za pomocą śruby. Już wiem, czemu wielu śmiałków poświęcało życie na odkrycie tej życiowej tajemnicy. Jazda i możliwość odcięcia się od marudzącego towarzystwa wraz z zimnym pienistym to naprawdę boskie uczucie.
Do mnie, siedzi mi w głowie cała masa rzeczy. Nic nie mówię, niczemu to nie przeczy. Siedzi mi w głowie, niech tam pozostanie. Nadejdzie dzień, wytłumaczę ci, kochanie.
Faceci, jak wiadomo, lubią dobrą rywalizację. A jeżeli dodamy do tego element walki, to otrzymamy wybuchową mieszankę pełną świetnej zabawy. Czas na starcie piankowych gladiatorów. W pierwszej kolejności odcinam kielichy od dwumetrowych rur PVC. Następnie usuwam z nich nadruki za pomocą rozpuszczalnika. Teraz przyklejam taśmę dwustronną na gąbkach i zawijam je na końcach rur. Następnie całość oklejam taśmami izolacyjnymi dla lepszego efektu. Końce rur wkładam zwinięte kawałki gąbki, aby przy pchaniu nie zrobić nikomu krzywdy. Aby pojedynki były jeszcze bardziej emocjonujące, tworzę także drewnianą kładkę z płyty OSB. Całość jest gotowa, więc czas zacząć walkę.
No ale nie jak dziewczyny, no co to jest? Dawaj, dawaj, dawaj! Porządnie!
Każdy facet lubi podziwiać butelkę dobrego trunku. W moim sposobie pokażę Wam, jak stworzyć niesamowity barek, który stanie się ramą dla Waszej kolekcji. Zobaczcie! Na początku rozkręcam telewizor i wyciągam kineskop oraz wszystkie niepotrzebne rzeczy. Następnie wymierzam obudowę od środka i wycinam odpowiednie elementy z płyt. Kiedy będą gotowe, obijam je czarnym materiałem skóropodobnym. Teraz podłączam przewód zasilający oraz pasek LED do zasilacza, po czym mocuję go wewnątrz obudowy. W kolejnym kroku wklejam ścianki boczne, podstawę, którą stworzyłem z trzech płyt, a także ścianę tylną. Tył wzmacniam dodatkowo płaskownikami. Pozostało już tylko przykleić u góry pasek LED i nasz barek jest gotowy. Jak widzicie, dobra butelka w odpowiedniej oprawie może stać się prawdziwym dziełem sztuki, dlatego wykonajcie taki barek sami.
Myślę, że w pokoju prawdziwego faceta muszą znaleźć się elementy przypominające o pasji gospodarza. Dlatego też w tym pomyśle pokażę Wam, jak zrobić stylowy stolik z opon. Pracę zaczynam od wypolerowania czernidłem dwóch opon. Dla lepszego efektu możecie pokryć je także lakierem w sprayu. Teraz wycinam ze sklejki dwa koła o wymiarze wewnętrznej średnicy opony. Jedno z nich przyklejam do gumy, a do drugiego mocuję lustro tej samej wielkości. Następnie w oponach wywiercam po 4 otwory i łączę je ze sobą przy pomocy śrub, podkładek i nakrętek. Od góry mocuję lustro na zawiasie oraz zamek magnetyczny, który dostaniecie w większości sklepów budowlanych. Pozostało już tylko doczepić materiałowy uchwyt i pomalować część napisów białym markerem olejowym. Taki stolik to nie tylko ozdoba salonu. Dodatkowo zawiera on sprytną skrytkę, która zostanie odbezpieczona wyłącznie przy użyciu magnesu. W ten sposób uchronicie swoje wszystkie przedmioty przed oczami wścibskich osób.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze patenty pomogą Wam zrelaksować się podczas wakacji. A i jeszcze jedno. Wspólnie z marką Łomża mamy dla Was konkurs. Zróbcie zdjęcie, które pokaże, że męski umysł jest skomplikowany i niejednoznaczny. Pokażcie, co siedzi Wam w głowach i zgarnijcie wypasione leżaki. Szczegółowe info o konkursie znajdziecie tutaj. A teraz wciągnijcie sobie nasze afterki i pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia już wkrótce.